Witam Was serdecznie. Przed nami drugi dzień I E M-u, dzień finałowy. Ale nie tylko rozgrywki są dzisiaj ważne. Na uczestników czeka masa premier, testów, konkursów, a także po prostu stanowisk z najnowszymi gamingowymi komputerami. Chodźcie, zobaczymy, co dzisiaj dla nas przygotowali. I E M odwiedził też Gigabyte, wiodący producent płyt głównych, ale też innego sprzętu komputerowego. Chciałam się dowiedzieć, z czym dzisiaj przyjechaliście.
E, Dzień dobry. No, przede wszystkim przywieźliśmy najnowsze m, podzespoły Aorusa. To jest najnowszy, najnowsze dziecko Gigabyte'a. To jest e, super premium brand, który będzie w sobie zawierał i płyty główne, i karty graficzne, i podzespoły do m, e, komputerów peryferia. Także pokazujemy to, co mamy m, najfajniejszego, czyli nową linię płyt głównych, e, kartę dziesięć osiemdziesiąt Aorus, czyli już tej, z tej nowej linii. No i za chwilę też będziemy na pewno ujawniać informacje na temat e, G T X dziesięć osiemdziesiąt T I i pewnie za chwilę jakieś kolejne, e, fajne rzeczy związane z kartami, e, z Radeonami nowymi, tak?
Czyli same nowości, a kiedy będziemy mogli je zobaczyć na półkach sklepowych?
Większość oferty tej, która jest tutaj na stoisku, już jest dostępna normalnie w sklepach. Też, e, wręcz tutaj prowadzimy sprzedaż na miejscu, więc nie ma żadnego problemu, żeby dotknąć wręcz produkty, które, które można, które mo-, mamy w ofercie.
Przyjechał również Acer ze swoim najnowszym, nowoczesnym sprzętem. Cześć! Chciałabym się dowiedzieć, co nowego tutaj prezentujecie, bo wygląda wspaniale.
Za nami jest Predator dwadzieścia jeden X, który po raz pierwszy znalazł się w Polsce. Jest to laptop dla graczy o wadze siedem i pół kilograma, wyposażony w najnowszy procesor Intela, z możliwością podkręcania, dwie karty graficzne GeForce G T X tysiąc osiemdziesiąt, no i na dodatek sporo ramu, sporo pamięci dyskowej, cztery dyski S S D, klawiaturę mechaniczną, dwudziestojednocalowy zakrzywiony ekran o rozdzielczości Wide Full H D i częstotliwość odświeżania sto dwadzieścia herców. E, oprócz tego, oprócz imponującej specyfikacji, e, ce-, mm, imponującą rzeczą jest też cena, dziesięć tysięcy euro. Em, w Polsce jeszcze go nie ma do sprzedaży. Na razie ruszyły, mm, e, preordery w sześciu krajach, em, e, w Europie. E, no i taki, na ten moment taka jest cena.
Realny moment, że będziemy mogli go zobaczyć faktycznie u nas na półkach. To jest odległa przyszłość, czy już, już niedługo?
Na razie chciałbym, żebyście go zobaczyli w redakcji <laughs> na testy. Em, I to się, myślę, wydarzy w ciągu najbliższego miesiąca bądź dwóch. Em, co do fa-, faktycznej dostępności sprzętu w sprzedaży w Polsce, jeszcze nie mamy potwierdzenia, kiedy to się może wydarzyć.
Czas na krótkie podsumowanie. Jeżeli chodzi o Counter-Strike'a, pierwszy mecz półfinałowy wygrała drużyna FaZe, odsyłając Brazylijczyków z Immortals do domu. Drugi półfinał to zwycięstwo Astralis. Zespół uzyskał dwupunktową przewagę nad teamem Heroic i tym samym zakwalifikował się do finału. W tym roku niestety nie zobaczymy Virtusów. Po wspaniałym finale w Las Vegas chłopakom nie poszło już tak dobrze w Katowicach. Nie wyszli z grupy, przegrywając z Heroic, którzy przeszli do dalszych rozgrywek. I E M niestety już się kończy. Wspaniali ludzie, niesamowite starcia i lawina emocji. Jeżeli szukacie prawdziwych gamingowych wrażeń, musicie odwiedzić Spodek koniecznie w przyszłym roku. Serdecznie gratulujemy zwycięstwom, zwłaszcza zawodnikom z teamu Flash Wolves i Astralis. Do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!
All on the newest acquisition, and it's all done! Astralis win it! Three maps, they bring Inferno in early. They knew exactly what they wanted to do. And not only are they your major champions, they are your fortified number one team in the world, the I E M Intel Extreme Katowice World Championship. They win it all. And I have to say I'm impressed how they battled back despite being outskilled in the first games. These guys are on top of the world. To the stars, I E M champions, it's Astralis.